Kolejnego streama. Widzicie, trochę się uzbroiłem. Ech, widzę, że zaczęły mi uciekać moby z portalu. Tak go sobie obudowałem. Nie wiem, czy ładnie.
Ja jestem na studiu.
Magazyn zaraz wam pokażę w efekcie prawie końcowym. Ale czy ktoś zna tego moba na przykład z odcinka Busha? Bo jeśli nie, to bardzo mi przykro. To najrzadszy mob w Minecrafcie, czyli mały zombie villager na kurczaku z diamentową zbroją i mieczem. Bush próbował go ogarnąć, ale mu się nie udało, jak widzicie. Tutaj stoi przed wami prawdziwy, żywy okaz. A, i jeżeli potrzebuję na magazyn. Kurczę, nienawidzę lagów w tym pokoju i lagów serwera. The Creaking. Co ja cię tworzyłem, skoro ty mi tylko przeszkadza. Tego Creakinga tutaj no, no zostawię raczej, dopóki nie zrobię wioski. Mm. Ale serca jeśli o to lobby już widzieliście chyba. Co mnie bije? Tutaj idziemy dalej. Taka mała sortownia po prostu na itemy i to miejsce. Janek, po co ci tep?
Zaraz do ciebie przyjdę.
Także taki mały, skromny magazyn. Tutaj mam też przygotowane mikstury słabości, nie tu. W ekwipunku powinienem mieć tak jedną. Mam też na tak przygotowany, więc próbujemy ogarnąć villagera, a teren na wioskę zaraz jeszcze zobaczymy. Trzeba będzie też dzisiaj spróbować przejść grę. Najpierw tak, gdzie ja mam skórę? Tu mam w ekwipunku. Trzcinę cukrową. Tutaj to zaraz zasadzę. Chwila, Janek. Mnie te lagi strasznie wkurzają. No, widzicie, jak lagi nie dość, że przez internet, to jeszcze przez ten. Gdzie jest moja łopata? Tu jest. Taki punkty mi się...
To mi się tutaj nie pakuj. Gdzieś jeszcze miałem wiadro wody. No zobaczcie, jakie lagi. Dobra. Y, czy można już w sumie... No mam hopper. Teraz mogę sobie zrobić beczkę. Wiecie, co zrobimy? To, co na poprzednim streamie widzieliście. To jest beczka. W ogóle będę musiał zbudować maga, no, urządzenie sortujące do magazynu. Nie wiem po co, tak szczerze mówiąc, skoro i tu będzie takie miejsce na śmieci. Czyli rzeczy, które nie potrzebuję. Janek. Czekaj. I takie w sumie po nic to jest, ale że magazyn nie umieści wszystkiego, to tutaj właśnie taki śmietniczek. Na przykład teraz mi jest niepotrzebne to. No i proszę, znika. Tam nie będę dawał żadnej lawy, bo ten domek.
Antek, masz płytę muzyczną, a jeszcze jedną masz tutaj ro-
Mhm. Dobra, to ja chyba będę zaczynał całą budowę.
Ja nie dla ciebie
Gdzieś tu miałem ten gunpowder. No, dziękuję bardzo. Gunpowder, gunpowder. Nie miałem dawno.
rzuciłem dwa.
O, dobra, dwadzieścia dwa mam, dzięki. I to teraz wybuchy będą. Mam zapalniczkę, to od Janka. Mm, musimy sobie teraz